Dziewczyny, chcę pierwsza otworzyć pokrywkę. Ciekawe, co tam czeka. To wszystko? Nigdy nie widziałam tak małego kinderka. To dopiero pech. A ja dostałam kinder niespodziankę w normalnym rozmiarze. Wow, ale to Candy ma największego farta. O tak, możecie mi zazdrościć. Zgodnie z zasadami, ta, która ma najmniej szczęścia, je pierwsza. Betty, zaczynaj. Jak mam odkleić opakowanie od takiego małego jajka? Chyba będę musiała użyć specjalnego narzędzia. Penseta będzie okej. Muszę to robić ostrożnie. Można próbować. Mmm, przepyszne. Szkoda, że mój kinder tak szybko się skończył. Ale może spróbuję kinderka Suzy. Nie ma mowy. Poradzę sobie z moim jajkiem bez ciebie. Tam w środku chyba jest jakiś prezent. Ciekawe, co to. Zjem troszkę czekolady i się dowiem. Oto i długo oczekiwana kapsułka. Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. To obrzydliwe! Ten potwór był w pobliżu czekolady? Ochyda! Czemu tak krzyczycie? To prawdziwy przysmak. A tak przy okazji jest pyszny. Rewelka. Paluszki lizać. Chyba oszalałaś. Nadszedł czas na otwarcie największego jajka w dzisiejszym challenge'u. W tym przypadku rozpakowanie będzie trwało dłużej niż u was. Muszę tylko wymyślić, jak dostać się do środka. Nie mogę przełamać tej grubej warstwy czekolady rękami. Będę musiała użyć młotka. Bum! Gotowe! Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. Ale słodziak! Zobaczcie, jaki jest uroczy. Teraz będziesz moim przyjacielem. Cześć! Podczas gdy Candy bawi się ze swoim nowym kolegą, możemy podkraść jej czekoladę. I delektować się jej smakiem. O tak, to niesamowite! Mm. Rewelka! Uwielbiam czekoladę. Stop! A gdzie jest moja czekolada? Dziewczyny, jak wam nie wstyd? To naprawdę chamskie.
Hey!
Tym razem to ja pierwsza otworzę. Patrzcie, to lizak. A w środku jest ryba? To obrzydliwe. Niby jak mam to zjeść? Będziesz musiała. Zobaczmy, co ja mam. O nie, ja mam lizaka ze skorpionem. To przerażające. Chyba wszystkie mamy pecha. Mój lizak jest mniejszy, ale w środku ma paskudną muchę. Właśnie ty jesz pierwsza, smacznego. Kto wymyślił tę głupią zasadę? Dobra, im szybciej, tym lepiej. Chwila, gdzie jest mucha? Fu, latała w moich ustach. Co może być bardziej obrzydliwego?
Suzy, teraz ty musisz spróbować skorpiona. Nie mam wyjścia, ale naprawdę nie chcę. Swoją drogą sam lizak smakuje naprawdę dobrze. Tak dobrze, że po prostu nie mogę się od niego oderwać. Suzy chyba zapomniała o niespodziance w środku. Pyszka! Co ja mam na języku? To okropne! Jak mogłam o nim zapomnieć? Aj, uszczypnął mnie! Spadaj stąd! Candy, twoja kolej. Jak zjeść lizaka bez dotykania ryby? Dziewczyny, teraz was rozumiem. Ten lizak jest naprawdę pyszny. Tylko że jest tak duży, że nie daje zapomnieć o rybie. Mam pomysł. Trzeba go rozbić młotkiem.
Okay.
Hop! I gotowe. Teraz mogę cieszyć się moim smakołykiem w spokoju i nie bać się, że ta ryba znajdzie się w moich ustach. Mmm, bardzo smaczny lizak. Mogłabym takie jeść do końca życia. I nawet nie dotknęłam ryby. To nie przejdzie. Będziesz musiała jej spróbować. Jak to musiała? No najwyraźniej naprawdę muszę. Wezmę gryza. Fu, ochyda! To nie wystarczy. Trzeba zjeść całą, aż do ości. Znam sposób, żeby zrobić to szybko. Fu, to było obrzydliwe, ale dałam radę. Ej, nie rzucaj ośćmi! To było bardzo nieprzyjemne. Przepraszam, nie chciałam. Dziewczyny, tym razem ja pierwsza otworzę pokrywkę. Hurra, no wreszcie smakołyk! Twix to mój ulubiony baton. Mój też, tylko dlaczego jest taki mały? Bo ja dostałam największego. Jest nie tylko duży, jest ogromny. Candy, nie smuć się.
Okay.
Ty zjesz go jako pierwsza. No dobra. Twix jest naprawdę pyszny, więc nawet taka mała porcja mnie cieszy. Aby nie pobrudzić sobie rąk, będę jeść pensetą. Mniam. Kto następny? Betty? Twoja kolej.
Okay.
No nareszcie. Tylko pozbędę się opakowania. Ej, co ty wyprawiasz? Dlaczego rzucasz we mnie śmieciami? Przepraszam, po prostu nie mogę teraz myśleć o niczym innym, jak tylko o tym wielkim batonie. Jaki pyszny! Uporam się z nim w mgnieniu oka. Mniam, mniam.
Możesz jeść ostrożniej? Kawałki czekolady latają we wszystkich kierunkach. O, jestem taka pełna, ale to było dobre. Czemu jesteście takie brudne? Zgadnij. Jesteśmy całe w twojej czekoladzie. Przepraszam, chciałam tylko zjeść batonika tak szybko, jak to możliwe. Ale go nie zjadłaś, dokończ. Może zastosuję taktykę Candy, wtedy kiedy jadła rybę. Może zadziała. Wspaniale! Jakie dobre, ale chyba coś jest ze mną nie tak. Teraz jesteś żyrafa Betty. Wyglądasz przezabawnie. Przestań się śmiać. Lepiej zjadaj swojego Twixa. Z łatwością. Z moimi batonikami rozprawię się w mgnieniu oka. Mogę zjeść dwa naraz. Albo patrzcie, Twixy wyglądają jak kły. Fajnie, co? Betty Boo! Ale się boję. Nie wyglądasz jak wampir. Dobra, wystarczy tych żartów. Wolę po prostu delektować się pysznymi czekoladkami. Co za uczta. Tak dawno miałam ochotę na Twixy. Myślę, że było fajnie. A najfajniejsza ze wszystkiego jest Betty. I tam spójrz, to kola. Super. A ja mam taką małą butelkę. Razem nie mam szczęścia. Później będzie lepiej, a póki co siedź ze swoim maleństwem. W dodatku się nabijają. Dobra, nie ma co gadać, czas działać. Tak chce mi się pić. Następnym razem uważaj, to boli. Ale pij dalej. Ekstra, no to jedziemy. Przecież ci mówili, żebyś była ostrożniejsza. Jestem po prostu zachwycona od takiej ilości coli. Bo to naprawdę super. Super, ale trzeba cię troszkę uspokoić. Ethan, papa. Pa. Co? Gdzie? Ratujcie mnie! Nie mam teraz czasu. Pojawiła się szansa, żeby ukraść trochę coli. Ale to jest pyszne. Hmm. Co? Dlaczego puszki są puste? Gdzie jest kola? To nie ja. Jak śmiesz? To najstraszniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła. A mi ktoś ukradł kolę. Przykro mi, po prostu mieliście pecha. Fajnie, prawdziwy obiad. Z mojego ulubionego K F C. Uwielbiam ich skrzydełka. A ja uwielbiam, gdy tych skrzydełek jest tak dużo. A kto nie lubi? Tylko dlaczego ja mam najmniej? Nie martw się, wystarczy ci. Dobra, zjem to, co mam.
Mało, ale i tak pysznie. Wreszcie porządny posiłek. Yeah! Come on! Ja też jestem bardzo głodny. Te skrzydełka to najlepsze danie w fast foodach. Było dobre, ale się nie najadłam. Już nic nie mam. O, widzę, że Ethan ma jeszcze sporo skrzydełek. Spadaj stąd. Właściwie Ethan nie ma ich aż tak wiele. O, ja mam całą górę. Całą górę mówisz? Więc nie będziesz miała nic przeciwko, jeśli je podkradnę. Co? Gdzie się podziało skrzydełko? Trzeba było nie zostawiać jedzenia bez opieki. Aha. Niech Julia myśli, że to ty ukradłaś wszystkie skrzydełka. Masz, jedz.
What?
Ekstra. Ej, gdzie są moje skrzydełka? To... to Ethan, patrz, skrzydełka są u niego. Ty złodzieju! Spójrzcie, ile frytek. Wcale nie tak dużo, malutka porcja. Ja mam trochę więcej, ale mam też ostrzejszy sos. Uff, mój nie jest taki ostry. Bo mój jest najostrzejszy.
Okay.
Proszę, nie chcę być pierwszy.
No!
Dobra, to ja zacznę. Chyba się pomyliłam. Sos jest bardzo ostry. Dobra, spadam stąd. Siadaj. Udowodnię, że sos wcale nie jest taki ostry.
Come on!
Zaczynam. Albo nie udowodnię. A, to jest takie ostre. Płonę. Uważaj.
What?
Uratowani. Uff, Ethan, twoja kolej. O nie. Jak mam dostać się na sam szczyt? Dzięki za pomoc.
What?
Dziękujesz? Będzie naprawdę ostro. To wszystko jest dziwne. Kurczę, jak dużo sosu.
What?
Szkoda, że on jest piekielnie ostry. Wystarczy, proszę, nie chcę więcej. No dalej, jedz. O nie, wieża upada. Jaka szkoda. Jakie to ostre. Trzymaj się, nie martw się, to wkrótce minie. Raz, dwa, trzy. Wspaniale, to moje ulubione ciasteczka. Ja też je uwielbiam.
What?
A ja mam największe. Bla, bla, bla. Ale to ja zjem pierwsza.
Magiczne, rozpływają się w ustach. Oczywiście, że się rozpływają, są takie małe. Możecie sobie gadać. O, duszę się! Za co? Julia, teraz ty. Zaczynam. Jak cudownie pachnie, obłęd. Smakują jak coś, czego nie można sobie wyobrazić.
Come on!
Mam pomysł.
Amen.
To będą najsłodsze kolczyki, jakie kiedykolwiek widzieliście. I najsmaczniejsze. Ach, te dziewczyny. Kolczyki rzeczywiście można zjeść. Wyglądam rewelacyjnie. Coś jest z nimi nie tak. Ktoś je ugryzł. Co? Gdzie? Kto to zrobił? To są ciastka, trzeba je zjeść. Mam pomysł. Co się stanie, jeśli z tych ciastek zrobić fajne smoothie? Trzeba je tylko najpierw trochę pognieść, bo inaczej nie zmieszczą się w blenderze. Właśnie tak. Spójrzcie tylko, to niebieskie smoothie. Już teraz wygląda pysznie. Jedliśmy, no to można się napić. Mmm. Wow, to niesamowite. Super, też chcę spróbować. Nie mam mowy, to mój koktajl. Kiwus. Mam nadzieję, że nie wyszedł smaczny. Co nas czeka tym razem? Tak mało? Ale dlaczego? Mnie wystarczy, najważniejsze, żeby było pyszne. I tak ja mam najwięcej. A wy jedzcie sobie swoje paczuszki. Nie chwal się tak. Dlaczego mam tak mało? Tak wyszło. Czas na jedzenie. Nie będę się ociągać, skoro można zjeść wszystko naraz. Zgadzam się, ja też jestem bardzo głodna. Jedzmy już. Daj mi też. Trzymaj, to dziwne. Gdzie są wszystkie cukierki? Myślę, że masz po prostu dużą paczkę, a w środku żadnych cukierków. Charlotta, zobacz! Julia ma tylko garstkę cukierków. Czyli nie tylko ja mam pecha. Dajcie spokój, i tak nie lubię M and M's. Może ja będę miała ich dużo. Wow, jednak mam szczęście. Super, a ty, Julia, zostałaś bez cukierków. No i dobra. Jak ich dużo. Trzymajcie, wystarczy dla wszystkich. Smacznego. Dzięki, to bardzo miłe. Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży.
Come on!
Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy.
Uh-oh.
Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli.
Cool.
Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh.
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego ryby nie gryzą? Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Awesome. Oh, man.
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on.
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona. Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna.
What?
I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę.
Oh,
To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam.
Oh, no.
Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome. Come on.
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam.
Oh, real.
To się nazywa baton.
Oh.
Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą.
Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A! Nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Mmm, są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze. I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyny, jestem taka pełna. Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny.
Zara, ostrożniej, rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta!
Awesome!
Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie.